Plenerowe Studio Nowiny. Tym razem jesteśmy przy okazji rodzinnego rajdu rowerowego w Kuźni Raciborskiej i bicia rekordu na wytworzenie energii elektrycznej za pomocą rowerów specjalnych przy okazji takiego pięciolecia, jubileuszu naszej akcji RowerON. Pani Anna Gasidło to jest szefowa Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dobrze mówię, czy odwrotnie?
Kultury, sportu i rekreacji.
Właśnie. Moksiru w każdym razie.
Moksiru, Kuźnia Kultury, tak pięknie lubimy się nazywać.
Tak, ta Kuźnia Kultury to jest super nazwa w ogóle, bo to jeszcze chyba za pana Michała Fity wymyślone.
Tak, zgadza się.
On poszedł do Kietrza i tam wymyślił z kolei tkalnię, prawda?
Mhm. Tak.
Nie wiadomo, co będzie, jak pójdzie gdzieś jeszcze, to też wymyśli coś takiego spektakularnego.
<laughs> Zapewne.
Kuźnia, tkalnia, ach, strach pomyśleć. Pani Anno, my jesteśmy na stadionie w Kuźni. Dzisiaj tutaj jest mnóstwo osób, które kochają jazdę rowerem. Czy pani kocha też jazdę rowerem?
Uwielbiam. Ja faktycznie mieszkam niedaleko tego cudownego stadionu, więc bardzo często korzystam z tych naszych ścieżek leśnych i bardzo je chętnie polecam każdemu. Naprawdę, jeżeli ktoś nie był, to zapraszamy do Kuźni Raciborskiej koniecznie, bo warto. Te ścieżki naprawdę są no po prostu przecudowne.
To jest trzecia dziesiątka lat jakby, czy trzecia dekada o tak funkcjonowania tego rajdu, rajdu rodzinnego. My tutaj widzimy zaraz obok przy scenie, całe rodziny się ustawiają do takiego zapisania na rajd, spędzą niedzielę na dwóch kółkach, w siodełkach. Proszę powiedzieć o tradycji tego rajdu.
Niedziela bardzo aktywna. Faktycznie w tym roku obchodzimy 27. edycję rodzinnego rajdu rowerowego Szlakiem Pożaru z 1992 roku. To bardzo ważne, bo poza tym, że my się świetnie bawimy, spędzamy czas z całymi rodzinami na świeżym powietrzu, to jednak wracamy do tego historycznego, bardzo nieprzyjemnego zdarzenia, które miało miejsce w 1992 roku.
Można wtedy też zobaczyć, jak zmieniła się ta okolica po tamtym kataklizmie, bo przecież by się wydawało, tak, ta wstęga panią opasa jakby tutaj dokładnie, to jest najsensowniejszy <laughs> sposób na to.
Potrzymam.
Z jednej strony rekreacja, ale z drugiej strony właśnie historia, też lekcja historii, co tu się działo. Przecież wtedy to była przestrzeń w zasadzie całkowicie do pnia wypalona. Teraz to jest jednak zieleń, jednak jest to okolica, która przyciąga tutaj ludzi, ohoho, naprawdę z daleka.
Zgadza się, minęło wiele, wiele lat. Faktycznie ta nasza w tym roku edycja 27 i jeżdżąc tą trasą, bo ta trasa właściwie jest szlakiem pożaru, można zobaczyć, jak ten las no, cudownie się odrodził. To naprawdę już jest zupełnie nowe miejsce, ono jest zielone, więc chwała Bogu.
Mhm. Wasza placówka jako Kuźnia Kultury tak się trochę wydaje jakby skoncentrowana na tych działaniach kulturalnych, a tymczasem ten sport wcale nie jest wam obcy. Proszę powiedzieć o tej gałęzi, bo jak sport to też rekreacja, jak rekreacja to też turystyka, więc wy jesteście bardzo takim kompleksowym, powiedzmy, przedsiębiorstwem komunalnym.
Tak, Kuźnia Kultury faktycznie to jest cudowna nazwa i bardzo nam się podoba i chętnie sobie ją tak właśnie tutaj Kuźnia Kultury sobie ją powielamy i z nią się bardzo tutaj utożsamiamy. Nie jednak Faktycznie nie jesteśmy tylko kulturą. Jesteśmy Miejskim Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji. Ten sport również płynie nam w żyłach. My spotykamy się tutaj na tej płycie stadionu kilka razy do roku. To jest ten rajd rowerowy, to jest również półmaraton leśny, to są wyścigi kolarskie, a w tym roku, w piątek a propos, pierwszy kuźniański taki nocny bieg również, więc ten sport faktycznie płynie nas w żyłach. No i staramy się go tutaj przemycać i zachęcać mieszkańców oraz gości, tutaj naszych zaprzyjaźnionych, do takiego aktywnego, rodzinnego spędzania czasu wolnego.
Pani Anno, jeszcze proszę powiedzieć, bo my to zaraz wrzucimy w sieci, więc jeszcze będzie możliwość, że ktoś tutaj dzisiaj na ten piknik, na drugą część, w końcu do wieczora tutaj będzie wszystko się działo. Jak to będzie wyglądało? O godzinie 14 ruszacie w las.
O godzinie 14 wypuszczamy grupowo wszystkich naszych uczestników. Na trasie rajdów mamy 8 punktów. Tam uczestnicy zdobywają swoje z kolei punkty. Tutaj z powrotem na mecie spodziewamy się ich około godziny 17, 18, więc to będzie taki chill. My sobie tutaj będziemy słuchać muzyczki. Oczywiście dla tych najmłodszych mamy tutaj dmuchany plac zabaw, który właśnie powstaje, więc gorąco ich zapraszamy właściwie już od godziny 14. No o godzinie 18 bijemy rekord. Po rekordzie podsumowujemy cały rajd, rozdajemy nagrody, dyplomy oraz losujemy naszą nagrodę główną, którą od zawsze prawie jest rower.
Może pani Anna powinna też zasiąść na tym rowerze elektrycznym i też trochę tego prądu, bo widać, że kobieta z energią, wytworzyć. Może to jest pomysł, bo my tam mamy wolne sloty, jakby takie miejsca.
Przekonał mnie pan.
Czyli jest, to wpisujemy panią na listę bardzo chętnie i pokażemy, że pani Anna też ruszyła do prądu.
Ja bardzo chętnie rowerem, więc tak.
Mhm. Dziękujemy bardzo, energetycznym pozdrowieniem. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.